Dzień dobry, witamy serdecznie ponownie naszego posła u siebie, na łukowskiej ziemi. Przypomnę, że tutaj pan poseł uzyskał kilkanaście tysięcy głosów. To był rewelacyjny wynik, jak na kandydata, który przecież mieszka w Lublinie. Ale myślę, że mieszkańcy ziemi łukowskiej dali dowód na to, że dostrzegli, ile dobrego pan profesor jeszcze jako wojewoda lubelski uczynił dla naszego regionu, dla naszych gmin, dla naszego powiatu. Również będzie okazja i myślę, że pan profesor uczyni to, to osobiście, żeby podziękować za wspaniały, rewelacyjny wręcz wynik, gdzie pokazaliśmy, jak bardzo popieramy naszego prezydenta Karola Nawrockiego. I tak jak dumni byliśmy i jesteśmy z pana posła jako wojewody, później jako ministra, tak dumni jesteśmy z naszego prezydenta. A państwo przyszliście dzisiaj na spotkanie z panem profesorem, posłem ziemi lubelskiej, Przemysławem Czarnkiem, więc myślę, że pora oddać tutaj głos naszemu gościowi. I tylko zapytam, pan poseł życzy sobie stąd czy z prezydium?
Jak mównica jest, to można się złapać, jak kierownicy.
To zapraszamy. Wielkie brawa.
Ja się, proszę Państwa, przemówień publicznych uczyłem na ambonce w kościele, czytając czytania od zerówki, także taka naturalna. Się człowiek złapie, to nawet jak się zatrzęsie, to nie widać, nie? <laughs> Dodaje, dodaje odwagi. Bardzo Państwu dziękuję za to spotkanie i za tak liczną obecność. Cieszę się, że po raz kolejny jestem w Łukowie i mogę rzeczywiście zrobić to, co Darek przed momentem powiedział. Raz jeszcze gorąco podziękować za rewelacyjny wynik Karola Nawrockiego, za wielkie zaangażowanie w kampanię wyborczą, która wcale do końca nie wyglądała przecież na oczywiście wygraną. Do tego stopnia tak nie wyglądała, że kontrkandydat przez dwie godziny cieszył się z bycia prezydentem, a swoją małżonkę nazywał pierwszą damą. Niech tak będzie, niech dla każdego męża żona będzie pierwszą damą. To jest wtedy gwarancja, prawda? Za to można Trzaskowskiemu podziękować, ale prezydentem nie został. Nie został dlatego, że między innymi tutaj w Łukowie rewelacyjny wynik miał Karol Nawrocki. Wczoraj dzwonił Karol Nawrocki, kiedy wracaliśmy wraz z żoną i z synem z kościoła. Serdecznie Państwa pozdrawia. Chwilę rozmawialiśmy na temat tego, co w kolejnych dniach, kolejnych tygodniach.
I mówiłem, że jadę do Łukowa, jutro jadę do Rudy Śląskiej, pojutrze jadę na Podkarpacie.
Panie pośle, prezydent niech też się szykuje.
Prezydent się szykuje, dlatego do tego chciałem dojść. Do tego chciałem dojść. Prezydent jest po dwóch miesiącach, jak Państwo wiecie, intensywnej pracy, z której wszyscy jesteśmy dumni. Takiego właśnie prezydenta sobie wybraliśmy, żeby tak pracował ciężko. Objechał pół świata, został tam znakomicie przyjęty przez najważniejsze osoby na świecie. Z, pokazał, że zagoni ten rząd do pracy, że z nim nie ma łatwych przebiegów, łatwej gry i tak będzie cały czas. Kolejne inicjatywy prezydenckie, kolejne jego działania są tuż przed nami, a to gwarantuje bardzo ciekawą jesień w Polsce, jesień i wiosnę. I do tego, do tego za chwilkę przejdę. Ale nawiążę jeszcze do jednej wypowiedzi Darka Szóstka przed momentem, do tych czasów jeszcze wojewodowania i później ministrowania i rzeczy, które udało się wspólnie zrobić także tutaj w, i w mieście Łuków, kiedy Darek był jeszcze burmistrzem, i w powiecie łukowskim, kiedy Darek zaczynał jako starosta wraz z całym zarządem, radnymi powiatowymi Prawa i Sprawiedliwości. Naprawdę z tego ja jestem dumny. Będę się teraz chwilę chwalił, ale jutro na przykład jadę do Starej Wsi, zanim pojadę do, do Rudy Śląskiej, do Starej Wsi pod Bychawą, gdzie w niewielkiej miejscowości otwieramy salę gimnastyczną za ponad dziesięć milionów złotych w szkole, która ma około stu uczniów. Tego się teraz nie robi. To ściemnianie przez panią Szumilas, przez panią Nowacką, przez pana Tuska, że i przez wszystkich innych, że teraz samorządy mają mnóstwo pieniędzy, ponieważ zostały uwolnione dochody własne. No spytajcie się pana starosty, albo spytajcie się nawet burmistrza, którego tutaj nie ma, że jaki ma budżet inwestycyjny, a jaki miał budżet inwestycyjny wcześniej. Takie rzeczy jak sala gimnastyczna w Starej Wsi, to są rzeczy, które się już nie zdarzają i zdarzać się nie będą, dopóki nie wrócimy do władzy. Nie ma tych pieniędzy na inwestycje w samorządach. Z kolei dziś u mnie w biurze poselskim przyszli szefowie klubu Górnik Łęczna. Też byłem ciekawy po co, a to ładnie z ich strony. Zaprosili z kolei na otwarcie za tydzień w Łęcznej nowego piłka, boiska treningowego dla seniorów i dla młodzików, przykrytego wielkim, nowoczesnym balonem, takim, wiecie, takim namiotem, jak balon wygląda, tylko że prostokątny, z pięknym oświetleniem, z pięknym wnętrzem i znów trzy miliony złotych trafiły tam, nie pamiętałem o tym.
Z Willi Plus. To właśnie tą willę będzie, kolejną willę będziemy otwierać w Łęcznej. trzy miliony złotych z tego programu Inwestycje w oświacie. cztery miliony złotych dołożył minister sportu Bortniczuk i dwa miliony dołożyła Bogdanka w czasach, kiedy jeszcze mogła dokładać. I tak się to złożyło na inwestycje o prawie dziesięciomilionowym budżecie, bo tyle to kosztuje, bo to jest nowoczesne boisko. I to są też ostatnie inwestycje tego rodzaju, które powstają, bo tych inwestycji teraz już nie ma. Wychodzi nowy minister sportu na mównicę sejmową, tak jak podczas ostatniego posiedzenia Sejmu, i chwali się, i chwali się, i to są sukcesy rządu. Ogromne sukcesy rządu, że wyremontowali trzysta siedemdziesiąt orlików. No, przepraszam serdecznie, no ale co to jest wyremontowanie trzysta siedemdziesiąt orlików, czyli położenie nowego, y, y, nowej y, sztucznej nawierzchni na boisku, które jest w porównaniu na przykład z boiskiem treningowym za dziesięć milionów złotych, nowoczesnym, przykrytym i, i, i służącym całą zimę. Co to jest przy takiej sali gimnastycznej w Starej Wsi pod Bychawą? A przecież takich inwestycji w całym województwie i w całej Polsce z Polskiego Ładu Inwestycyjnego, z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnej, Lokalnych otwieraliśmy i nadal jeszcze końcowo otwieramy bardzo dużo. Taka jest różnica między nami a nimi. I jeszcze jedna przy tej okazji, bo to wszystko z dzisiejszego dnia. Otóż zaraz po, zaraz po kierownictwie Górnika Łęczna przyszli górnicy. Związkowcy z kopalni Bogdanka, wszystkich związków zawodowych, którzy rozmawiali ze mną półtorej godziny na temat aktualnej kondycji samej kopalni Bogdanka. No i to jest dramat, szanowni państwo, bo ta władza, pani Wcisło, wiecie, kto to jest pani Wcisło, nie? To jest taka tam pani, co, co ogłosiła, co ogłosiła, ja tam przeciwko warkoczom nic nie mam, ale ona akurat jest warkoczem, tak. Natomiast, natomiast ogłosiła, to, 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 ta pani, co ogłosiła, że do kościoła nie chodzi, ponieważ ja tam chodzę do kościoła, zapominając, że jest siedem mszy świętych u nas w kościele i można sobie wybrać inną niż ta, na którą ja chodzę. Ale to mniejsza z nią. Ona przecież jak myśmy rządzili, to robiła happeningi i różnego rodzaju y, y, konferencje prasowe, jak to źle się dzieje w Bogdance, jak to źle się dzieje w Bogdance. Bogdance, która wówczas, kiedy jeszcze ona robiła happeningi, przynosiła siedemset milionów złotych zysku rocznie. siedemset milionów złotych zysku rocznie. Bogdance, która potrafiła wyłożyć pieniądze na lubelski żużel, lubelską siatkówkę, przypomnę, obydwa kluby to są mistrzowie Polski w najsilniejszych ligach świata, zarówno w siatkówkę, jak i, jak i w, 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 na żużlu. Oczywiście to jest poboczna działalność, bo najważniejsze jest to, że zakład pracy funkcjonował znakomicie, przynosił zyski, był potęgą, jeśli chodzi o cały region, nie tylko Lubelszczyznę, zatrudniał mnóstwo ludzi i miał perspektywy.
Do tego stopnia wielkie, że mógł zająć się sponsoringiem właśnie tego rodzaju. Natomiast dzisiaj Bogdanka jest po zawale, można powiedzieć, z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy przyniosła miliard czterysta milionów złotych straty. To jest cud następny, nie? Cud Tuska. Na czym polega cud Tuska? Cud Tuska polega na tym, że jak rządzili złodzieje z PiSu, to pieniądze były. Jak przyszli uczciwi fachowcy z Platformy, to pieniędzy nie ma. Cud, nie? Normalnie jest w drugą stronę, ale jak się cudownie rządzi, to wtedy, kiedy złodzieje się odsunie od władzy, to wtedy dopiero pieniędzy nie ma. No, to jest niestety rzeczywistość polska, w której cały czas jesteśmy i w której dajemy się oszukiwać. Dajemy sobie wciskać kit, że jest inaczej niż jest rzeczywiście. Związkowcy z Bogdanki dzisiaj mi mówili, że trwa tam cały czas operacja ukrywania rzeczywistości, bo Bogdanka jest spółką akcyjną. Jeśli by pokazać rzeczywistość w całej okazałości, to akcje Bogdanki, które i tak są na dramatycznie niskim poziomie, poszorowałyby już całkowicie po dnie, bo Bogdanka idzie w dół. Już jest zlikwidowanych co najmniej sto miejsc pracy w Bogdance na przestrzeni krótkiego czasu, a planowane są zwolnienia czterech tysięcy z pięciu tysięcy pracowników Bogdanki w perspektywie następnych kilku lat. Czyli planowane jest doprowadzenie Bogdanki do zakończenia pracy w krótkiej bardzo perspektywie czasowej. Zakładu pracy, który tylko po tych dwóch klubach mistrzach Polski pokazuje, czym jest dla całego naszego, całego naszego regionu. No ale to są rzeczy, które z dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć, jak to, jak to wygląda tylko z perspektywy dzisiejszego dnia i tych następnych dni, które są przed nami. Natomiast są rzeczy ważniejsze. Otóż tą ważniejszą rzeczą jest sytuacja geopolityczna. Tą ważniejszą rzeczą, i znów wracam do waszego wielkiego wysiłku i do wyboru Karola Nawrockiego na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, jest to, co zrobiliście dla Polski i dla siebie w takiej kolejności, wybierając Karola Nawrockiego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na chwilkę zamknij, zamknijmy oczy, ale tylko na chwilkę, bo to będzie koszmar. I wyobraźmy sobie, że w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Stanach Zjednoczonych, zgodnie z zapowiedziami tamtejszej lewicowej prasy, wygrywa Kamala Harris, a pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w, u nas w, w Polsce wygrywa Rafał Trzaskowski. Jesteśmy w sytuacji, z której nie dźwignęliby się, mówię to z pełną świadomością, nie dźwignęliby się nasi potomkowie przez następne dwa pokolenia. W tej sytuacji geopolitycznej, która zapanowała na świecie, w kole-, konkretnym niepokoju, którego nie spodziewano się przecież jeszcze paręnaście, parędziesiąt lat temu, wybór Rafała, wybór Karola Nawrockiego jest opatrznościowy, absolutnie opatrznościowy.
Gdyby nie było Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych, nie byłoby też Karola Nawrockiego tutaj. Nie byłoby już Amerykanów w Polsce. Wypchnięcie Amerykanów nastąpiłoby w porozumieniu z Niemcami i z Francuzami, którzy do tego dążyli jeszcze na początku tego roku. Przecież pamiętacie Państwo, jaka była wrzawa po awanturze, którą uczynił Zełenski w gabinecie owalnym u Donalda Trumpa i co kombinowali przywódcy Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii, a co Tusk mówił przed samolotem, jak wsiadał i leciał do Londynu, że przecież nie będziemy my tutaj trzysta milionów ludzi prosić, my pięćset milionów ludzi prosić trzysta milionów ludzi, żeby bronili nas przed stu czterdziestoma milionami ludźmi, to znaczy damy sobie sami radę. Bo już pojechał do Londynu i wrócił jak ta papuga po zamknięciu w zamrażarce w Moskwie, zmienił zdanie na temat komunizmu. Ona zmieniła na temat komunizmu, on zmienił zdanie na temat rzeczywistości. Pytają dziennikarze, ci bardziej nastawieni, nakręceni z T V P w likwidacji, na przykład i z T V N-u, czy przypadkiem nie zmieniamy zdania na temat trzeciego punktu naszego, naszego, naszej deklaracji polskiej, w której jest napisane, że musimy postawić na ścisły sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Czy jednak rozmowy Putina z Rosją i chwalenie, przepraszam, Trumpa z Rosją i chwalenie Putina, przyjmowanie go na czerwonym dywanie, interesy z, z, z Rosją nie powodują, że powinniśmy jednak znów wrócić do Niemiec. No, to są rozmowy ludzi, którzy nie mają pojęcia bladego o tym, co się dzieje w geopolityce. Bladego pojęcia. Otóż odpowiedzią na tego rodzaju zaczepki jest jedna, jedno zdanie. Nie mamy żadnej stuprocentowej pewności, że Stany Zjednoczone pomogą nam w każdej sytuacji, kiedy Rosja nas zaatakuje. Nie mamy. Ale mamy stuprocentową pewność, że i nikt inny pomóc nam nie może. No to jest odpowiedź na to pytanie. Nikt inny pomóc nam nie może. Jeżeli Stany Zjednoczone tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na obronę narodu, na zbrojenia przeznaczyły dziewięćset pięćdziesiąt miliardów dolarów, a cała reszta krajów NATO, łącznie z Turcją i z Kanadą razem, razem, w tym również i Niemcy, prawda, i Brytyjczycy przeznaczyli pięćset milionów dolarów, no to porównajcie potencjał. Tylko Stany Zjednoczone przeznaczyły dwa razy tyle, co wszystkie inne państwa NATO na całym świecie. To jaki potencjał mają Niemcy, czy Francuzi, czy Brytyjczycy, czy Włosi, jeśli w ogóle chcieliby nas bronić przed Rosją? Oni po pierwsze nie będą nas chcieli bronić, dlatego że oni będą chcieli się dogadać z ruskimi, tak jak to zwykle robili. Tak jak ta, przepraszam, bezczelna Niemka z N R D, która doprowadziła do największych dramatów Europę od czasu drugiej wojny światowej, do potężnego kryzysu migracyjnego, do rozbestwienia się Putina, bo przecież ona go wykarmiła. Ona go wyhodowała razem z tym kapciowym swoim Tuskiem.
I teraz mówi, że to przez Polskę nie doszło do pokoju, do pokoju z Rosją. To są działania Niemców, które się nie zmieniły. Czy to jest Schröder, czy to jest Merkel, czy to będzie A F D. Mimo że to jest prawica. To kierunek prorosyjski Unii jest absolutnie jednoznaczny i w tym kierunku prorosyjskim Polska jest wyłącznie do przehandlowania w imię interesów niemieckich. Więc dzisiaj mówienie z perspektywy dziennikarza polskiej stacji telewizyjnej, że trzeba by się odwrócić od Amerykanów i rozmawiać z Niemcami, jest brakiem świadomości tego, co się na świecie dzieje. No i to jest kwestia oczywiście tego, co się dzieje w, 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 na Ukrainie. Tam się wcale dobrze nie dzieje. Ukraińcy przeszli do ofensywy również na terenie Rosji. W Rosji też nie śpią spokojnie. Te drony, dzisiaj ta wojna całkowicie, jak widzicie, zmieniła na dronową i na daleki zasięg. Więc to jakoś bez interwencji takiej jak Trump, Trump zrobił w strefie Gazy, dobrze się nie zakończy. No ale druga część tego wszystkiego to jest właśnie strefa Gazy. To przecież tam, co tam się działo i do tego jeszcze Iran wszedł. Gdyby nie było Trumpa, to uległość demokratów, uległość Kamali Harris, Joe Bidena wcześniej pokazana, przecież to za Joe Bidena czasów rozpoczęła się wojna na Ukrainie, spowodowałaby, że tamten konflikt na Bliskim Wschodzie, a to jest raptem dwa tysiące kilometrów dalej, niedużo. Dla takiej rakiety, samolotu, czy dla, czy dla innych dzisiaj sprzętów powietrznych, to jest, to jest bardzo blisko, to jest naprawdę Bliski Wschód. To naprawdę nie jest w Australii. To ten konflikt, który tam się przeradzał w gehennę dla ludzi, dla ludności cywilnej, mógł niestety sprowokować coś, co moglibyśmy nazwać już trzecią wojną światową, w której niestety Polska stałaby się polem bitewnym, tak jak to było i w pierwszej, i w drugiej wojnie światowej. W takim jesteśmy położeniu. Tak wygląda ta geopolityka. Dlatego wybór Karola Nawrockiego, ścisły sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, odrzucenie programu wyrzucania Amerykanów z Polski, z Europy, ścisła współpraca gospodarcza na przyszłość, ale to do tego za chwilkę dojdę, jest dzisiaj na wagę złota i za to Państwu raz jeszcze dziękuję i kłaniam się za Wasz wysiłek i wybór Karola Nawrockiego. Brawa dla Państwa.